Na podróżnicze wody wypływają też uczestnicy polskiej wyprawy w Andy na wysokości prawie 6000 metrów w najwyżej położonym jeziorze na świecie. Chcą nurkować na minimum 5 metrach i to przynajmniej 20 minut. W ten sposób planują złowić rekord Guinnessa w nurkowaniu wysokogórskim.
Trenują w Warszawie, ale nura po rekord dadzą w Andach. Nie do końca wiadomo, jak głębokie jest jezioro kraterowe Tres Cruces Norte, które znajduje się na wysokości 5915 metrów. Jednak wbrew pozorom to nie wspinaczka czy nurkowanie są najtrudniejsze.
Logistyka, czyli wszystko to, co jest wcześniej, wszystko to, co jest przed nurkowaniem, czyli wniesienie całego sprzętu tak wysoko, ubranie się w ten sprzęt na prawie 6000 metrów, gdzie jest o połowę mniejsze ciśnienie.
Postaramy się wszystkie techniczne szczegóły dopracować tu na dole, gdzie nam nie przeszkadza zła pogoda, gdzie nam nie przeszkadza wysokość.
Nurkowanie i wspinanie łączą z badaniami.
Będziemy robić badania EKG, mierzyć ciśnienie tętnicze, ale przede wszystkim będziemy pod skórę wszczepiać sobie miniaturowe rejestratory arytmii, które będą monitorować rytm naszego serca.
Wśród uczestników wyprawy jest himalaista.
Koledzy zaprosili mnie, żeby sfilmować to przedsięwzięcie. Dodatkowo w międzyczasie się okazało, że jestem potrzebny jako ekspert wysokościowy.
Cóż, niby nurkują, ale mierzą wysoko.